tvPodkarpacie.pl.
Prezydent Rzeszowa Tadeusz Ferenc zdeklarował się, że w razie potrzeby przyjmie uchodźców z Syrii. Pytamy mieszkańców Sanoka, czy nasi włodarze powinni brać z niego przykład.
Nasi włodarze absolutnie powinni brać przykładu z pana prezydenta Ferenca, gdyż jest to działanie skrajnie nieodpowiedzialne. No cóż, przykład Niemiec doskonale obrazuje to, jak na przykład działa polityka migracyjna. Mianowicie migranci są, bo to nie są uchodźcy, to są migranci ekonomiczni. Są przede wszystkim rozlokowywani w mniejszych miejscowościach, poza dużymi miastami, bo tam już też mniej ma miejsca. Dla mnie jest to skrajnie nieodpowiedzialne działanie i mam nadzieję, że zostanie to rozliczone w przyszłych wyborach, jeśli chodzi o pana Ferenca, bo to, mówię, to są kwestie bezpieczeństwa nasze, naszych dzieci. To jest inna kultura, inna wiara. Tam są skrajnie inne od naszych i myślę, że nie powinni.
Ciężko mi powiedzieć, ale wydaje mi się, że nie bardzo na naszym terenie. No pytanie, co oni mieliby tutaj robić, prawda? Tak tylko siedzieć i mielibyśmy płacić na nich, oni by tylko sobie tak żyli. Na naszym terenie w ogóle jest ciężko z pracą jakąkolwiek, więc nawet dla nich nie wiem, czy cokolwiek by się znalazło. A taki hotel wypoczynkowy tylko w naszych terenach? No nie wydaje mi się.
A jak pani myśli, byłoby bezpiecznie czy niebezpiecznie? Pani czułaby się bezpiecznie, gdzieś tam ci uchodźcy są, czy to tak nie oddziałuje na psychikę, na odbiór nas, mieszkańców?
Wydaje mi się, że raczej niebezpiecznie. No bo nawet nie mają żadnego zajęcia. Wiadomo, że na różne sposoby szukaliby pewnie jakichś dochodów, rozrywek, także nie, raczej wydaje mi się, że nie byłoby bezpiecznie.
Potrzebującym zawsze trzeba pomóc. Oczywiście odpowiednia selekcja, ale potrzebującym trzeba pomóc. To jest moje zdanie.
Ja jestem na nie. Uważam, że powinno się pomagać w miejscu, bo przecież wszystkim nie pomożemy. Po prostu no na przykład w Syrii to jakąś formę pomocy. Myślę, że to jest jakaś polityka, nie wiem, ktoś zarabia pieniądze na tym, żeby po prostu, chodzi o tych, co sprowadzają uchodźców. Poza tym w Afryce nie ma wojen, a oni przyjeżdżają, po prostu to są ekonomiczni. A poza tym wszyscy ci, co mówią, niech najpierw w tych swoich domach, jak ich stać, parę uchodźców przyjmą, prawda? Tutaj społeczeństwo nie jest bogate, więc uważam, że najpierw im dadzą przykład, przyjmą, no i zobaczymy. Wieczorem odjadą do Niemiec prawdopodobnie. Niektórzy przecież też byli przyjęci przez tą właśnie organizację pani Miriam bodajże.
I wszystko mieli, ludzie się faktycznie chcieli pomagać, bo Polacy pomagają. To nie chodzi o to, żeby nie pomagać, tylko po prostu nie możemy ryzykować. Nie, co im zapewnimy tutaj?
No jestem anty. Ja się nie zgadzam na uchodźców. <laughs> Dziękuję.
Nie miałabym nic przeciwko.
Jeżeli miałby to formę jakiegoś referendum i odpowiedź byłaby na tak, to jak najbardziej. Oczywiście po selekcji osób, które miałyby przyjechać do Polski, bo to jest najważniejsze. Jeżeli służby to zrobią, no to tym, którzy są rzeczywiście uchodźcami, należy pomóc, ale po konkretnej selekcji oczywiście i weryfikacji tego, kto przyjeżdża, z jakich krajów i czy jest to uchodźca ekonomiczny, który w sumie nie jest uchodźcą, czy też osoba uciekająca przed wojną i wszystkim, co się z tym wiąże.
Ja jestem ogólnie za tym, żeby nie przyjmować, a znaczy jeszcze jakby to były tylko dzieci i matki, właśnie kobiety, większość kobiet, to bym nie miała nic przeciwko temu, ale tam widzę po wszystkich tych portalach i z wiadomości widać, że to jest większość raczej mężczyzn i to zdrowych i także nie popieram tego.
Jeżeli chodzi o uchodźców, współczuję tym ludziom, ale Polaków jest bardzo dużo według mnie biednych i potrzebujących i trzeba byłoby się zająć raczej nimi.
Mhm. A pan, co pan sądzi o tej sytuacji? Czy pan by tutaj widział uchodźców, czy nie widział?
No nie, raczej nas na to nie stać, a po pierwsze kulturowo zbytnio się różnimy i raczej się nie dogadamy. Zresztą widać, co się w Szwecji dzieje, już są na skraju wojny domowej, więc no zdecydowanie nie. <laughs> Nie jestem za przyjmowaniem w ogóle uchodźców do Europy.
tvPodkarpacie.pl.